Witam w kolejnym odcinku Akwarium Amatorskie TV. Słuchajcie, dzisiejszego bohatera już znamy, jest to dyfuzor narurowy firmy JBL. Krótko, dlaczego warto po prostu mieć CO2 w akwarium. Dłuższy film na ten temat może kiedyś zrobię. Znaczenie CO2 i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo duże dla roślin, szczególnie w akwariach typu high-tech, dlatego że po prostu w tych akwariach jest bardzo dużo światła, bardzo dużo nawozów, bardzo dużo roślin. Widzicie, masy rośliny w moim akwarium jest dość sporo, dlatego CO2 wydalane przez rośliny, <laughs> przez ryby, przepraszam, rośliny też oczywiście, ale w nocy, jest za mało po prostu tego. Dlatego postanowiłem wypróbować oto ten dyfuzor JBL ProFlora Direct. Mój jest model 12/16, czyli to 12/16 oznacza, do jakich rurek po prostu będzie pasował ten dyfuzor. Przedstawiane urządzenie jest dedykowane do akwarium od 40 do 300 litrów. Budowa naprawdę jest bardzo prosta. Mamy tutaj od razu wmontowany licznik bąbelków. Dodatkowo jest zaworek zwrotny, który zapobiega nam cofaniu się wody i tym samym zapobiega nam na przykład popsuciu się elektrozaworka, który jest w zestawie CO2 jedną z najdroższych rzeczy. Słuchajcie, no teraz troszkę opowiemy o budowie. Budowa, jak mówiłem, no dziecinnie prosta, po prostu tutaj mamy, teraz w ręku trzymam licznik bąbelków. Teraz może to palcem pokażę. Więc mamy tego licznik bąbelków, tędy woda wchodzi, tędy wychodzi. Tutaj mamy taki jakby trzymak do tego dyfuzora.
Na odwrocie mamy krótką instrukcję, naprawdę urządzenie proste, dlatego instrukcja jest też prosta. Po prostu wszystko jest podpisane. Tędy ma wchodzić CO2, tędy ma wchodzić woda, a tędy ma wychodzić woda. Bardzo, bardzo taka obrazowa instrukcja. Wydaje mi się, że takie instrukcje obrazowe są najlepsze. Jak wygląda urządzenie zamontowane już u mnie w akwarium? Jak widzicie, bardzo łatwo można zobaczyć, ile tych bąbelków leci. Ten miernik tych bąbelków bardzo dobrze jest widoczny. Jedyna jakby taki mankament to, widzicie, tutaj mam troszkę takiego białego, dlatego że wziąłem sobie mydło, namydliłem i tutaj sobie przejechałem właśnie na tych rurkach, bo myślałem po prostu, że ten dyfuzor gdzieś tam przepuszcza to CO2, co mnie bardzo wkurza. Po to załatwiłem ten CO2 dyfuzor narurowy, żeby właśnie strat z tego CO2 było jak najmniej, a tu mi się okazało, że przepuszcza. Jednak nie przepuszcza, on po prostu tak syczy, bo tam to CO2 dostaje się do wody i po prostu miesza się tam w tym, dlatego taki jest odgłos, więc jak będziecie czasem kupywać sobie to urządzenie, to nie martwcie się, to nie jest nic złego. Widzicie CO2 wydostające się z deszczowni. Słuchajcie, no chyba jednym z problemów, który może niektórym się nie spodobać, to jest to, że są te bąbelki dość duże, ale naprawdę, uwierzcie mi, CO2 jest dobrze rozpuszczone. Dlatego, że elektrozawór, który jest w moim urządzeniu, wyłącza się naprawdę częściej. Stąd też sobie pomyślałem, że po prostu to CO2 jest bardziej, lepiej rozpuszczone. Słuchajcie, następnym plusem, jaki jest tego urządzenia, moim zdaniem, wszystkie urządzenia, które mogą wyjść z akwarium na zewnątrz, to są dla mnie urządzenia. Ja po prostu chciałbym w akwarium mieć tylko naprawdę samą aranżację i wszystkie niezbędne rzeczy, jakie tylko są potrzebne w akwarium, czyli jakąś grzałkę, rurki do filtra i tak dalej. Słuchajcie, krótka ocena moja. Do plusów można zaliczyć banalnie łatwy montaż, wysoką wydajność, jakość materiału, dyfuzor poza akwarium. Dla mnie to jest duży plus. I poprawa wyglądu akwarium. No, moim zdaniem, jak mówiłem wcześniej, Czym mniej gadżetów w akwarium, tym lepiej. Jednym minus, jaki się dopatrzyłem, to dość duże bąbelki CO2, które sobie pływają po akwarium. Dla niektórych może być to męczące, dla niektórych... Niektórzy lubią po prostu, żeby mgiełka się unosiła po akwarium. Krótka ocena moja to jest jedna z najwyższych, 9. Cena tego produktu nie jest za wysoka. Mi się wydaje, że to jest jeden z najlepszych dyfuzorów, jaki jest na rynku. Ja to uważam za bardzo dobry produkt. Nie wiem jak wy. Jeśli chcecie, spróbujcie. Jeśli wam będzie pomagał ten film, bardzo się cieszę. Zostawcie łapkę w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle. Na razie, cześć.